Dzień dobry, witam, a może szczęść Boże. Słuchajcie, niedawno miałam urodziny, tak, w maju. Generalnie w Matki Bożej Wspomożenia Wiernych, z czego się bardzo cieszę, że akurat wypadło w tym dniu. I otrzymałam w prezencie takie oto piękne puzzle z Rio de Janeiro. Tutaj jest figura Chrystusa, tak, znamy. I układam, ale kompletnie nie mam do tego ani głowy, ani czasu. I tak próbuję skończyć no i tak po trochu, wiecie. Że ja bardzo lubię układać puzzle. Ale dzisiaj tak jeszcze szperam, no bo o 20 mam ten egzamin, szperam po zeszytach, odświeżam sobie w głowie notatki, przeglądam i natrafiłam też jeszcze na zeszyt, w którym mam zapisany taki wierszyk, krótki wiersz w sumie, taki, nie wiem, jakaś, może ktoś powie, że to jakaś grafomania, ale okej, każdy ma swoje zdanie. Napisałam go, kiedy wybuchnęła ta cała pandemia i tak miałam taką ochotę jakoś to tak ująć w słowach i może tutaj spróbuję zademonstrować. Nie wiem, dlaczego mi nie wyświetla opcji komentarzy, ale tu tam jakieś, no nie wiem, no, może nie ogarniam. Mniejsza z tym. Zawyły syreny i dzwonek na trwogę. Pod osłoną nocy wróg wyruszył w pole, zagrzmiały pociski, tłamsząc lud niewinny i padają trupy jak ludzie anioły, przystępując z Panem do wspólnego stołu. Dzielą mękę, trudy, oddając swe życie, ciało, lecz to wszystko nadal na jeźdźcy jest mało. Póki zło okrutne, póty krew się leje. Wierni się gromadzą w świętym kościele. Ponad tym wszystkim Stwórcy ręka czuwa i Maryja, Matka, do modlitwy wzywa. Różaniec, broń celna, nieraz już tak było. Wiele bitew strasznych dawniej się odbyło. Miejmy ufność Bogu, On nas nie zawiedzie. Nie zostawi w trwodze, nie opuści w biedzie, a jeśli nam ginąć za wolność zostanie, ratuj tylko duszę, o dobry nasz Panie. No i to tak pokrótce dzisiaj chciałam się z Wami podzielić tą refleksją.
Tak między obiadem a pracą, bo na 13 biegnę do pracy znowu i od jutra już mam urlop do końca miesiąca. Cieszę się bardzo i już sobie tak w głowie układam, jak go wykorzystam. Żeby tak, wiecie, tak na maksa najlepiej, jak tylko się da. Pewnie pojadę do Krzyśniaka, może na 2-3 dni nawet, nadrobić ten czas. Może nie stracony, ale jakoś nadrobić ten czas. Trochę pobyć z dziećmi, no bo ostatnio tak się mijamy, one wychodzą rano, ja wychodzę po południu, przychodzę wieczorem, no i praktycznie się nie widzimy. Każda niedziela prawie, że w pracy. No i tak trochę nadgonimy może, myślę, mam nadzieję. No. A dzisiaj już Was pozdrawiam i życzę miłego dzionka. Pa, pa!